Siema wszystkim, z tej strony Wojtas, a w dzisiejszym odcinku recenzja Rooneya, którego karta wygląda naprawdę ciekawie, a więc mamy overall 86 i na karcie 75 tempa, 81 driblingu, 86 strzałów, 87 fizycznych, 81 podań, 3 gwiazdki sztuczek, 4 gwiazdki słabszej nogi, średnia pracowitość w ataku, wysoka w obronie, lepsza prawa noga i 176 cm wzrostu. Patrząc na atrybuty fizyczne i psychiczne, to wyglądają one naprawdę świetnie, aczkolwiek mamy tutaj do czynienia z napastnikiem, no i samo przyspieszenie i szybkość sprintu nie wygląda jakoś rewelacyjnie. Na pewno imponuje siła, agresja, wytrzymałość czy też ustawianie się. Umiejętności piłkarskie to istne mistrzostwo świata. Niemal wszystkie statystyki są na zielono, co w przypadku napastnika jest czymś niespotykanym, zważywszy na to, że nawet podania jak i dośrodkowania nie mają tutaj się czym wstydzić. Także myślę, że czas skończyć analizować statystyki i zapraszam teraz do właściwej recenzji. Przede wszystkim zacznę od tego, co Was najbardziej interesuje, a więc tempo, które moim zdaniem jest naprawdę przyzwoite. Można próbować wyprzedzać obrońców, czy też wychodzić sam na sam, natomiast musicie mieć świadomość, że jest mnóstwo szybszych piłkarzy, no i tak naprawdę Rooney, pomimo tego przyzwoitego tempa, potrafi wyjść za plecy obrońców, ale głównie dlatego, że jest bardzo silny i agresywny, niezwykle ciężko mu zabrać piłkę, więc ogólnie tempo wypadło moim zdaniem dosyć pozytywnie. Co do strzelania, to wykończenie w polu karnym jest naprawdę świetne, do tego pochwalić muszę fantastyczną siłę strzału, bardzo dobre strzały z dystansu i całkiem niezłe strzały finezyjne, więc pod względem strzelania jest lepiej niż dobrze, za co oczywiście daje ogromne plusy, no ale z drugiej strony to nie jest zaskoczenie w przypadku zawodnika o overallu 86. Kontrola piłki stoi na bardzo wysokim poziomie, pochwalić muszę jeszcze czterogwiazdkową słabszą nogę, do tego mamy dosyć dobrą zwinność i równowagę, dzięki czemu w zasadzie Rooney przewracał się głównie wtedy, kiedy był faulowany. Świetnie wypadły rzuty wolne, natomiast karne nieco słabiej, ale w dalszym ciągu są dobre i można je wykonywać. Do tego mamy przyzwoite dośrodkowania, także można nawet próbować wykonywać rzuty rożne. Świetnym bonusem dla napastnika są dobre, krótkie i dalekie podania, które potrafią zadziwić nawet pomocników. Jest to w mojej opinii wielkie wyróżnienie, za co daje ogromny plus. Pomimo średniej pracowitości w ataku i wysokiej w obronie nie miałem żadnych problemów z jego ustawieniem się na pozycji. Gdy ustawiłem mu w wytycznych, żeby grał na szpicy albo żeby wybiegał za plecy obrońców, w obu tych przypadkach naprawdę nie miałem absolutnie nic do zarzucenia. Przechodząc do wad, oczywiście nie podoba mi się obecność tylko trzech gwiazdek sztuczek, a tak w zasadzie poza tym słabo jeszcze wypadły główki i skoczność, tak naprawdę prawie w ogóle ich nie wywalcza, pomimo nawet dobrej skoczności w statystykach. Same główki wypadają z kolei tak średnio, ale to są wszystkie wady, jakie znalazłem. Ponownie widełki cenowe podawane przez Futhead i Futwiz różnią się, także nie jestem w stanie wam ich dokładnie powiedzieć. Ja zapłaciłem za Rooneya coś około 100 tysięcy na PlayStation 4. Myślę, że jest to całkiem uczciwa cena.
Podsumowując, naprawdę warto kupić Rooneya, ponieważ jest to niesamowicie zbalansowany i uniwersalny piłkarz. Nawet jeśli szukacie kogoś szybszego na napastnika, to myślę, że cofnięcie go na SPO bądź też nawet na SP nie jest wcale głupim pomysłem, ale nie dawajcie go na defensywnego pomocnika, ponieważ jego odbiór piłki jest zwyczajnie za słaby na tą pozycję. Także z mojej strony to wszystko, dziękuję Wam za uwagę. Jeśli moja recenzja się Wam podobała, to zostawcie łapkę w górze bądź napiszcie komentarz pod filmem. Czekajcie na kolejne recenzje na moim kanale. Do usłyszenia wszystkim, cześć!